Dzień dobry Państwu, telewizja wPolsce.pl. Gorące pytania. Proszę Państwa, już w ubiegłym roku, pod koniec września, przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen apelowała w Lizbonie do państw członkowskich o jak najszybsze ratyfikowanie Funduszu Odbudowy. Na dzień dzisiejszy, na dzisiaj, przepraszam, <laughs> dzień dzisiejszy to jest straszliwy błąd. Na dzisiaj 16 państw z państw członkowskich jeszcze tego funduszu nie ratyfikowało, a Unia Europejska spodziewa się, że do końca tego kwartału, a właściwie do końca kwietnia wszędzie ten proces ratyfikacji powinien być przeprowadzony, ale są kłopoty. Oprócz nas nie ma jeszcze ratyfikacji Austria, Węgry i Holandia i tak jak już mówiłam, w sumie 16 państw. I porozmawiamy o tym z panem ministrem Jackiem Saryuszem-Wolskim, eurodeputowanym Prawa i Sprawiedliwości w Parlamencie Europejskim. Dzień dobry, panie ministrze.
Witam, dzień dobry.
No, nie jesteśmy osamotnieni w tym, że jeszcze nie ratyfikowano Funduszu Odbudowy, ale czy te państwa, o których wspomniałam, ta szesnastka również ma poważne kłopoty, żeby dojść do porozumienia ze swoimi partnerami w parlamencie, żeby nie ratyfikować, czy tylko to jest przypadłość Polski?
No, wielki nieobecny to są Niemcy, których pani redaktor nie wymieniła.
Ale oni ratyfikowali, tylko im przyhamował Trybunał Konstytucyjny.
Nie, nie ratyfikowali. Nie ratyfikowali, ponieważ <clears throat> ratyfikacja się dokonuje dopiero na mocy podpisu prezydenta.
No tak, ale przez Bundesrat i Bundestag przeszło.
Zgoda, nie ratyfikowali. Z punktu widzenia całego procesu niemiecki głos jest nieratyfikowany. W tej materii to jest autor tego pomysłu. Przypomnijmy, że to jest francusko-niemiecki pomysł, który potem podjęła, przekształciła Komisja Europejska, no i największy żyrant całego funduszu. Także no, główne w tej chwili światła padają na Niemcy, które no pytanie, czy zdążą, mogą nie zdążyć. Nie wiadomo, jaki będzie wynik, chociaż komentatorzy raczej mówią, że pomyśli, ale wszystko jest możliwe, jeśli chodzi o Trybunał z Karlsruhe. Ale oczekiwania są takie, że to może nawet kilka miesięcy zająć. Zastrzeżenia są poważne. Podstawa prawna, do której odsyłają zaskarżający do Trybunału Konstytucyjnego Federalnego Niemieckiego, to jest artykuł 9 ustęp 3, który zakazuje Który stanowi, że tylko Bundestag może jakiekolwiek obciążenia budżetu Niemiec stanowić i że nie może tej kompetencji nikomu przekazać. To jest bardzo skomplikowana prawniczo sprawa. Także to jest główny słoń, <laughs> że tak powiem, w składzie porcelany. Wszyscy inni są gotowi zdążyć, w tym również Polska. Ten 30 kwietnia to jest data, do której kraje członkowskie miały przedstawić krajowe plany odbudowy. I właśnie agencje podają, że Włochy mogą nie zdążyć. Włochy, które są największym beneficjentem, bo rzędu 200 miliardów euro z tego funduszu, mogą nie zdążyć do 30 kwietnia przedłożyć. Jednocześnie Komisja Europejska z kolei mówi, że ważniejsza jest jakość tych planów odbudowy niż szybkość. No, nie chcę powiedzieć, że zachęca, żeby robić to powoli, ale generalnie biorąc zwraca uwagę, że nie wszystko, co przyślą stolice, zostanie automatycznie zaakceptowane i że wymogi jakościowe są absolutnie tutaj kluczowe. Także mamy do czynienia z dwoma przeszkodami na drodze do finału Funduszu Odbudowy. Raz proces ratyfikacyjny, gdzie 2/3 ratyfikowało, a 1/3 jeszcze nie, w tym wielki żyrant Niemcy. I sytuację, jeśli chodzi o same plany odbudowy, gdzie też bodajże jeszcze 10 czy więcej krajów nie przedłożyło tych planów odbudowy. Także cały proces jest opóźniony. No i ten wielki znak zapytania to są Niemcy.
Porozmawiajmy o tej pierwszej przeszkodzie, bo o planach odbudowy za chwilę chciałam z panem rozmawiać. Pierwsza przeszkoda. Co się stanie, jeżeli któryś, abstrahując od tego, czy to będą Niemcy, Polska, czy może Holandia, jeżeli któryś z krajów Unii Europejskiej nie ratyfikuje Funduszu Odbudowy? Jakie będą tego konsekwencje?
No, to oznacza, że nie będzie funduszu odbudowy. Dlatego, bo wszystkie 27 krajów członkowskich musi to ratyfikować, czyli wystarczy, żeby jeden kraj tego nie ratyfikował, a tam są w tym gronie takie kraje, które życzą jak najgorzej temu funduszowi. To jest Holandia na przykład,
No tak, klub skąpców.
klub skąpców, ale Holandia zwłaszcza, gdzie wielki, wielki wybuch radości by nastąpił i strzelałyby butelki z szampanem, gdyby padł fundusz odbudowy. Także oni kibicują porażce tego funduszu. No, są bardziej chętni, mniej chętni, są bardziej zainteresowani korzystaniem z niego i mniej chętni z korzystaniem z niego. Także tutaj mamy bardzo skomplikowany obraz.
W Polsce mamy też skomplikowany obraz, abstrahując od tego, co się dzieje w ramach Zjednoczonej Prawicy. Rząd liczył na to, że opozycja, która jest tak że tak powiem, wsłuchana w głos tego, co się dzieje w Parlamencie Europejskim, jakie są dyspozycje Komisji Europejskiej, poprze ten plan odbudowy, no bo by to było wbrew temu wszystkiemu, co liderzy większości parlamentarnej twierdzą na ten temat. Ale skupmy się na opozycji, bo w takiej sytuacji rząd liczył, że jednak opozycja poprze ten plan. Posłowie, szczególnie Platformy Obywatelskiej, duże zarzuty pod adresem gospodarowania środkami unijnymi pod adresem rządu wysuwają. Agnieszka Pomaska mówi, że rząd przygotował propozycję i ma tu na myśli Krajowy Plan Odbudowy, która sprowadza się do rozkradania i trwonienia publicznych środków, a nie do wydawania na ich inwestycje i rozwój kraju. A Borys Budka twierdzi, że te pieniądze, te miliardy złotych z Funduszu Odbudowy zostaną władowane w upadające spółki Skarbu Państwa. No, nie będziemy już się rozwodzić nad określeniem upadające spółki Skarbu Państwa i porównywać, jak się one miewały za rządów Platformy Obywatelskiej i PSL-u, ale skupmy się teraz na tym. Ja odnoszę wrażenie, że politycy opozycji myślą, że ten fundusz odbudowy to jest taka skarbonka, że rząd sobie będzie z niego wyjmował, co będzie chciał i będzie przeznaczał na co będzie chciał, a nie ma ani Europejskiego Trybunału Obrachunkowego, ani OLAF-u. Nie ma instytucji, które pilnują, żeby rzeczywiście te pieniądze były wydawane tak, jak powinny być. A co najważniejsze, że nie ma tego Krajowego Planu Odbudowy, który precyzyjnie musi mówić, na co będą przeznaczone pieniądze i jeszcze być zatwierdzony przez Komisję Europejską.
Po pierwsze, Fundusz Odbudowy jest ratyfikowalny w polskim Sejmie siłami Zjednoczonej Prawicy minus Solidarna Polska plus Lewica. Także tu nie ma znaków zapytania, jest pytanie, w jakim składzie. <clears throat> Czyli w dosyć niewygodnej pozycji, ale pewnej stoi rząd w tej materii. Natomiast totalna opozycja, krótko mówiąc, Platforma Plus, no stawia się w takiej no, ośmieszającej wręcz pozycji, ponieważ gromko woła o tym, jak bardzo jest proeuropejska, jak bardzo trzeba, między innymi mówiła o tym, się na to zgodzić, a nie zgłaszać zastrzeżenia dotyczące tej warunkowości tak zwaną praworządnością, a potem nagle staje na stanowisku kompletnie przeciwstawnym. Jest to niewiarygodne i dziwne co najmniej. Natomiast wiązanie tego z Krajowym Planem Odbudowy też jest dziwaczne, ponieważ są to dwie odrębne sprawy. Pierwsze to jest decyzja, żeby ten fundusz był, a druga to jest decyzja, jak go wydawać, jeśli już będzie. I ona będzie swoim własnym tokiem biegła, ta druga decyzja. I wtedy jest czas i miejsce na to, żeby opozycja zgłaszała swoje postulaty i uwagi, a nie teraz. Natomiast dzisiaj mówienie, że na pewno on zostanie źle użyty przez rządzących, no jest nadużyciem, jest jest no, bezpodstawne, bo dotąd Polska dobrze gospodaruje tymi funduszami. Notabene Krajowy Plan Odbudowy przeszedł bardzo skomplikowany i detaliczny system konsultacji społecznych, w tym z samorządami. Także jest to bezpodstawne, te są te zarzuty, krótko mówiąc, i one odsłaniają dosyć niecne intencje, że cokolwiek by się działo, nawet kosztem korzyści gospodarczych Polski, na które Polska liczy, jeśli chodzi o fundusz odbudowy, niech to się to wszystko lepiej zawali, byleby dołożyć rządowi. Sądzę, że to też wywołuje no, zdziwienie i podniesione brwi tutaj w Brukseli. Jak to tak, opozycja, którą my tak wspieramy, no przecież jest to widoczne, jak bardzo ten establishment brukselski wspiera opozycję w walce z rządem, no nagle no, w tak oczywistej kwestii mówi nie.
No dobrze, panie ministrze, ale przecież Platforma Obywatelska i PSL, który też stawia określone żądania i uzupełnienia Krajowego Planu Odbudowy o swoje wnioski, są członkami frakcji Europejskiej Partii Ludowej. Europejska Partia Ludowa, trudno powiedzieć, że była przeciwko <laughs> ratyfikowaniu Funduszu Odbudowy w państwach członkowskich, a przewodniczącym Europejskiej Partii Ludowej jest Donald Tusk, więc nie ma żadnego wpływu ta frakcja, ci parlamentarzyści, a także jej przewodniczący na to, żeby to stanowisko Platformy Obywatelskiej i PSL-u było zbieżne z tym, co sobie życzy większość parlamentarna.
No, pierwsze wytłumaczenie, rozdwojenie jaźni, schizofrenia, co się zdarza w polityce. Po drugie, milczące przyzwolenie, żeby jednak ta opozycja totalna zwalczała rząd, nawet jeżeli to się kompletnie rozmija z linią polityczną rządzącej większości, w tym Europejskiej Partii Ludowej, która przecież w postaci pani von der Leyen kieruje komisją. No, jednym z filarów tego planu jest jej zaplecze polityczne, to znaczy Europejska Partia Ludowa, socjaliści i liberałowie. Także jedno z dwojga albo jedno i drugie naraz powoduje, że może sobie hasać w taki sposób destrukcyjny koalicja obywatelska. I jeszcze pokrzykuje na lewicę, że ta chce głosować absolutnie zgodnie z interesem gospodarczym Polski. No, to nie pierwszy raz, kiedy takie dziwactwa wyczynia totalna opozycja.
Panie ministrze, wspomniał pan wcześniej, że jeżeli któryś z krajów nie ratyfikuje Funduszu Odbudowy, to tego funduszu po prostu nie będzie. Zarówno pan, jak i pan poseł Zbigniew Kuźmiuk, który jest członkiem Komisji Finansów, mówili, że Polska jest takim krajem, który sobie poradzi, że możemy zaciągać zobowiązania na własny rachunek, ale są kraje, które sobie nie poradzą. I co wtedy będzie działo się w Unii Europejskiej? Co wtedy powiedzą Włochy, Grecja, Hiszpania?
No, będą zawiedzione, rozczarowane i będą z tego tytułu protestować. Sądzę, że gdyby przyjąć taki scenariusz negatywny, że jednak padnie, czy to za przyczyną Niemiec, czy nie Niemiec, w każdym razie nie Polski, fundusz odbudowy, no to wtedy nastąpi przejście do scenariusza numer 2, to znaczy do organizowania tego poza strukturami Unii Europejskiej. Tak to było gdzieś tam planowane, wariant dużo trudniejszy, powolniejszy, trudniejszy w wykonaniu również, czyli pożyczka, którą by zaciągała grupa, niekoniecznie wszystkie unijne kraje na międzynarodowych rynkach finansowych w postaci pewnego działania i umowy międzynarodowej, nie będącej częścią struktury Unii Europejskiej. Takie zapasowe wyjście, trudne, niedobre, powolne, ale jednak istnieje. Także sądzę, że to wtedy w tym kierunku by poszło.
Czy brak ratyfikacji Funduszu Odbudowy będzie miał jakikolwiek wpływ na uruchomienie i w ogóle działanie budżetu Unii Europejskiej na lata 2021-2027? Czy to będzie się toczyło normalnym tokiem, tak jak przy poprzednim budżecie?
Znaczy budżet unijny minus pewna część jego zostanie uruchomiony. Natomiast te dwie wielkości, te 750 miliardów i główny budżet, to jest 1000 miliardów plus 1164, jeśli dobrze pamiętam. W każdym razie tam część, kilkadziesiąt miliardów jest dorzutki. Krótko mówiąc, jest uzupełniony w części polityki spójności i nie tylko, pieniędzmi z Funduszu Odbudowy. Także budżet byłby uruchomiony, ale uboższy o 50 kilka bodajże, jeśli dobrze pamiętam, miliardów tej dorzutki.
I to chyba w tym funduszu, który nas najbardziej interesuje, czyli Funduszu Spójności, prawda?
Tak. To byłoby pewne uszczuplenie w tej materii, które nas by również dotyczyło.
Mhm.
Tak.
Panie ministrze, bardzo dziękuję. Będziemy się z uwagą przyglądać temu, jak ten cały proces ratyfikacji w Unii Europejskiej będzie wyglądał, ale także jaki końcowy efekt przybierze Krajowy Plan Odbudowy, bo już pan premier mówił o 5 filarach, które mają być.
Dziękuję.
Trwają konsultacje i to bardzo szczegółowe konsultacje. Zobaczymy, w jakim efektem się to wszystko zakończy i jaki dokument zostanie przedstawiony Komisji Europejskiej. Bardzo dziękuję. Pan Jacek Saryusz-Wolski, eurodeputowany Prawa i Sprawiedliwości, był państwa i moim gościem. Dziękuję bardzo, panie ministrze. A my się spotkamy za parę minut. Proszę z nami zostać.